W tym zadaniu będziemy musieli zapisać następujące wyrażenie w postaci potęgi liczby 2. Na początku zamieńmy to, co się tylko da na potęgi dwójki, czyli czwórkę, szesnastkę oraz ósemkę, czyli zapiszmy sobie pierwiastek trzeciego stopnia nie z 4, tylko z 2 do drugiej razy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 16, to będzie liczba ujemna, czyli ten minus mogę wyciągnąć przed całe to wyrażenie, to ja go sobie napiszę na samym początku, a tu już napiszę pierwiastek trzeciego stopnia z 16, czyli inaczej mówiąc z 2 do czwartej. Zamieniliśmy sobie szesnastkę na potęgę dwójki i w mianowniku tak samo, zamiast minus 8 to napiszę minus 2 do potęgi trzeciej. Teraz dobrze byłoby jeszcze pozbyć się pierwiastków. Do tego celu wykorzystamy wzór, który mówi, że pierwiastek n-tego stopnia z jakiejś liczby a to jest inaczej mówiąc a podniesione do potęgi 1 n-ta. Czyli my w naszym przypadku zamiast pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do drugiej napiszemy 2 do drugiej i jeszcze do potęgi 1 trzecia. Po prostu odwrotność stopnia pierwiastka. Te minusy z licznika i z mianownika skrócą nam się. Dwa minusy dają plus, czyli minusy możemy z licznika i z mianownika w ogóle pominąć. No i teraz zamieniamy wszystkie pierwiastki, czyli jeszcze ten drugi pierwiastek na potęgę, czyli 2 do potęgi czwartej. Zamiast wyciągać pierwiastek trzeciego stopnia, to podnosimy do potęgi 1 trzecia, no i w mianowniku mamy 2 do potęgi trzeciej. Uprośćmy sobie może jeszcze te potęgi w liczniku. Jeżeli podnosimy potęgę raz do jednej potęgi, potem do drugiej potęgi, to te wykładniki po prostu wymnażamy. Czyli tutaj będziemy mieli 2 do potęgi 2 razy 1 trzecia, 2 trzecie razy 2 do potęgi 4 razy 1 trzecia, 4 trzecie i wszystko podzielić na 2 do trzeciej. W tym momencie już możemy zapisać całe to wyrażenie jako potęgę o podstawie 2 i wykładniku. Gdy mnożymy dwie potęgi o tej samej podstawie, to wykładniki dodajemy, czyli będziemy mieli 2 trzecie plus 4 trzecie, a gdy dzielimy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki odejmujemy. Tu mieliśmy trójkę w wykładniku, czyli minus 3. Czyli tutaj będziemy mieli 2 do potęgi 2 trzecie plus 4 trzecie to jest 6 trzecich, czyli po prostu 2, jeszcze minus 3, czyli to będzie po prostu 2 w potędze minus pierwszej. No i to jest odpowiedź do tego zadania, czyli zaznaczamy C.